Twoje ciało prowadzi cichą wojnę. Wojnę przeciwko tobie. Zaczęło proces autodestrukcji, który jeśli go nie powstrzymasz, zniszczy cię od środka jak nowotwór. A wszystko to dzieje się pod przykrywką czegoś, co kiedyś nazywałaś miłością. Jak anonimowo wyznała jedna z kobiet, która przez to przeszła, to żaden wstyd przyznać się do tego, że jest się w toksycznej relacji bez przyszłości, że ktoś nieodpowiedzialny z każdym kolejnym dniem wybija z nas resztki tej bezsensownej miłości, którą dawał nam na początku. Pamiętasz początki? Ten sen o idealnej miłości, te motyle w brzuchu. Nie miałaś pojęcia, że pod tą idylliczną powierzchnią w twoim organizmie już kiełkuje choroba. Zaczęło się od bólu głowy, który nie chciał odpuścić, ścisku w żołądku na dźwięk klucza w zamku. Potem przyszło wyczerpanie tak głębokie, że zwalało cię z nóg. To nie są przypadkowe dolegliwości, to sygnały alarmowe twojego ciała, które krzyczy, że związek, relacja, w której tkwisz, dosłownie cię zabija. Witam cię na kanale Zrozum Siebie, gdzie rozmawiamy o toksycznych relacjach, o narcyzach i o tym, jak ty możesz z tego wszystkiego wyjść, jak możesz się uwolnić. Zapraszam cię na dzisiejszy odcinek. Na początku to ignorujesz. Zrzuca, zrzucasz winę na pogodę, na stres w pracy, na tysiąc innych rzeczy, ale sygnały stają się coraz głośniejsze. Twoje ciało już nie szepcze, ono krzyczy, że coś jest fundamentalnie nie tak. To nie jest tylko opowieść o złamanym sercu. To historia o tym, jak toksyczna relacja staje się fizyczną chorobą, która powoli niszczy cię od środka. I o jednej decyzji, która może cię przed tym uratować. Ten dzisiejszy materiał to diagnoza. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego mimo bólu, mimo łez, wciąż trwasz u boku kogoś, kto cię wyniszcza, zostań ze mną. Pokażę ci, dlaczego twoje ciało ma rację i jak możesz wreszcie zacząć go słuchać, by zatrzymać tę autodestrukcję i odzyskać swoje życie. Musimy nazwać rzeczy po imieniu. Te fizyczne dolegliwości, które czujesz, to nie jest twoja wyobraźnia, to nie hipochondria, to biologiczna odpowiedź twojego organizmu na chroniczny stres, w którym żyjesz. Toksyczny związek to nie jest tylko metafora, to dosłowny stan zagrożenia, w którym twoje ciało funkcjonuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak ujął to lekarz, ekspert od traumy, doktor Gabor Mate, jeśli istnieje związek między emocjami a fizjologią, Przemilczenie tego faktu pozbawia pacjenta potężnej broni do walki z chorobą, a kiedy ciało jest w ciągłej gotowości bojowej, po prostu zaczyna się psuć. Zobaczmy, jakie są najczęstsze sygnały alarmowe, które wysyła, błagając o ratunek. Pierwszy, chyba najbardziej powszechny, to przewlekłe zmęczenie. I nie mówię o tym, że jesteś zmęczona po ciężkim dniu. Mówię o wyczerpaniu, które dosłownie wgniata cię w łóżko. Budzisz się rano i czujesz, jakbyś nie spała od tygodni. Najprostsza czynność, jak dajmy na to zrobienie kawy, urasta do rangi heroicznego wysiłku. To uczucie, jakby ktoś wyssał z ciebie całą energię. Dzieje się tak, ponieważ twoja energia nie idzie na życie, ale na przetrwanie, na analizowanie każdego słowa, na przewidywanie jego nastroju, na unikanie kłótni. Twój system nerwowy jest tak przeciążony, że ciało, nie mając kiedy się zregenerować, po prostu odmawia posłuszeństwa. To nie ma nic wspólnego z lenistwem. To czyste, fizjologiczne wyczerpanie. Kolejny sygnał to bóle, które nie mają żadnego medycznego wytłumaczenia. Uporczywe migreny, które pojawiają się znikąd, nie reagują na leki, bóle pleców, karku, ramion, zupełnie jakbyś dźwigała na sobie niewidzialny, ogromny ciężar. Bo w rzeczywistości go dźwigasz. Ciężar odpowiedzialności za jego emocje, ciężar winy ze str- i strachu. Bardzo często pojawiają się też problemy z żołądkiem. Bóle brzucha, skurcze, nudności. To tak zwana oś jelitowo-mózgowa w akcji. Twój zestresowany mózg wysyła sygnały paniki prosto do jelit. To dlatego czujesz ucisk w żołądku, gdy on wraca do domu, albo masz mdłości przed rozmową. Czasem prowadzi to do zaburzeń odżywiania, albo kompletnie tracisz apetyt, bo stres ściska ci żołądek. Albo zajadasz emocje, bo jedzenie staje się jedyną dostępną formą pocieszenia. I wreszcie jeden z najgroźniejszych objawów – osłabiona odporność. Zauważyłaś, że łapiesz każdą możliwą infekcję? Że zwykłe przeziębienie ciągnie się tygodniami, a skaleczenia goją się wolniej niż kiedyś? To bezpośredni skutek działania kortyzolu, hormonu stresu. W nadmiarze dosłownie niszczy on komórki odpornościowe. Jak to ujął doktor Mate, dziecko, które zauważa, że rodzice nie dają mu wsparcia emocjonalnego, przyjmuje postawę poradzę sobie ze wszystkim sam, sama. Ta postawa w dorosłym życiu, zwłaszcza w toksycznym związku, prowadzi do ogromnego, ukrytego stresu, który dewastuje odporność. Twój organizm zajęty walką z zewnętrznym, z wewnętrznym wrogiem, przepraszam, nie ma już siły bronić się przed wirusami i bakteriami.
Stajesz się bezbronna. Każda z tych dolegliwości to czerwona flaga. To nie są osobne problemy, to elementy jednej układanki, która pokazuje, że twój związek dosłownie cię zatruwa, a twoje ciało jako pierwsze woła o pomoc. No dobrze, ale dlaczego tak się dzieje? Jak to możliwe, że ból emocjonalny tak realnie niszczy nasze zdrowie? Zdemaskujmy ten mechanizm, rozkładając go na trzy części. Użyję tu mocnych porównań, ale nie po to, żeby cię straszyć, ale by pokazać prawdziwą skalę zagrożenia. Po pierwsze, wyobraź sobie, że w twoim domu dwadzieścia cztery godziny na dobę wyje alarm przeciwpożarowy. Na początku panikujesz, ale alarm nie cichnie. Dzień, tydzień, miesiąc, w końcu przywykasz do hałasu, ale twój organizm jest w stanie ciągłej mobilizacji. Dokładnie to dzieje się w toksycznym związku. Żyjesz w permanentnym trybie walcz lub uciekaj. Każde trzaśnięcie drzwiami, każda cisza może zwiastować burzę. To sprawia, że twoje nadnercza bez przerwy pompują kortyzol. W małych dawkach jest on potrzebny, ale jego chroniczny nadmiar to już trucizna. Podnosi ciśnienie, zwiększa ryzyko cukrzycy, powoduje bezsenność. Co więcej, ten emocjonalny rollercoaster od chwili idealizacji i euforii po brutalną krytykę działa na mózg jak narkotyk. Jak mówi Gabor Maté, osoba uzależniona boi się i nienawidzi chwili obecnej, gorączkowo skłania się ku następnemu razowi. Stajesz się biochemicznie uzależniona od cyklu, który cię niszczy. Tkwiąc w tym, zaciągasz w swoim ciele dług kortyzolowy, który prędzej czy później trzeba będzie spłacić swoim zdrowiem. Po drugie, tu posłużę się jeszcze mocniejszą metaforą. Toksyczny związek, zwłaszcza z narcyzem, działa jak rak, nowotwór. Na początku jest jedna mała komórka, jedno kłamstewko, jedna manipulacja, jak to ujął pisarz Wilbur Smith. Uwielbiam odważnych i uczciwych ludzi. Tak łatwo się nimi manipuluje. Ignorujesz to, ale ta komórka zaczyna się dzielić. Pojawia się gaslighting. Wmawianie ci, że przesadzasz, że jesteś przewrażliwiona, zaczynasz wątpić we własny umysł. Partner izoluje cię od przyjaciół i rodziny, bo oni mogliby zauważyć, że coś jest nie tak. Twoja sieć wsparcia znika. Nowotwór daje przerzuty. Ta nieustanna wojna psychologiczna prowadzi do głębokiej depresji i stanów lękowych. Tracisz poczucie własnej wartości, bo skoro najbliższa osoba mówi ci, że jesteś do niczego, to zaczynasz to, w to wierzyć. Ten psychiczny rak niszczy twoją karierę, twoje pasje, twoją tożsamość, aż pewnego dnia patrzysz w lustro I nie poznajesz już osoby, którą widzisz. To już nie ty. To cień człowieka. I trzecie. Zaniedbanie siebie, znikasz z własnego życia. To najcichszy, ale równie niszczycielski mechanizm. Kiedy cała twoja energia idzie na przetrwanie w związku, na gaszenie pożarów, nie zostaje ci już nic dla samej siebie. Jak napisała jedna z kobiet, które przeszły przez piekło toksycznej relacji, jedną z najsmutniejszych rzeczy w kończeniu związku jest utrata najlepszego przyjaciela. A tym przyjacielem byłaś ty sama dla siebie. Dbanie o siebie schodzi na ostatni plan. Sen? Niemożliwe, bo w głowie kłębią się lęki. Odżywianie? Jesz cokolwiek, byle jak, albo nie jesz wcale. Ruch? To ostatnia rzecz, o której myślisz. Wizyty u lekarza odkładasz, bo to tylko stres. Wpadasz w błędne koło. Toksyczny związek osłabia cię psychicznie, co prowadzi do zaniedbania fizycznego, a zaniedbane ciało sprawia, że masz jeszcze mniej sił, by podjąć decyzję o odejściu. Stajesz się więźniem we własnym, coraz słabszym ciele. Rozumiejąc te trzy mechanizmy, widzisz jasno, to, co ci się dzieje, nie jest przypadkiem. To logiczna, brutalna konsekwencja. Twoje ciało nie kłamie, ono walczy o życie. W każdej historii o przetrwaniu jest taki moment. Chwila, w której mgła opada, a prawda uderza z siłą, której nie da się już zignorować. To punkt zwrotny. Ta decyzja rzadko kiedy jest wielkim, heroicznym zrywem. Najczęściej jest cicha, rodzi się w samym środku cierpienia. Słynna badaczka odwagi Brené Brown mówi: odwaga zaczyna się od pokazania się i bycia widzianym. Dla ciebie ten moment to chwila, w której wreszcie pozwalasz sobie zobaczyć prawdę. Może to być ten moment, kiedy po raz setny słyszysz, że przesadzasz, ale tym razem zamiast winy czujesz ukłucie zdrowego gniewu. I myślisz, nie, nie przesadzam. To, co czuję, jest prawdziwe. Może to być wizyta u lekarza, który słuchając o twoich migrenach patrzy ci w oczy i pyta, a jak jest u pani w domu? To jedno pytanie może sprawić, że tama w tobie pęka. Jak mówi Gabor Maté, choroba często sprawia, że ludzie zaczynają postrzegać siebie w innym świetle i dokonują przeglądu całego swojego życia. Punktem zwrotnym może być przypadkowo obejrzany film, taki jak Ten dzisiejszy, ten podcast, w którym słyszysz historię tak podobną do twojej, że aż masz ciarki. To moment, w którym dociera do ciebie, że nie jesteś sama, że to, co przeżywasz, ma swoją nazwę. Przemoc psychiczna, toksyczna relacja i że innym udało się z tego wyjść. A czasem ten moment przychodzi w kompletnej ciszy. Leżysz w łóżku, nie możesz zasnąć. I czujesz, jak twoje ciało boli bez powodu. I wtedy po raz pierwszy łączysz kropki. Rozumiesz, że ten fizyczny ból jest echem bólu psychicznego, że twoje ciało płaci cenę za miłość, która zabija. Decyzja, która rodzi się w takim momencie, to niekoniecznie spakowanie walizek. To może być decyzja, by wreszcie komuś o tym powiedzieć, by zadzwonić do przyjaciółki, by zapisać numer do terapeuty. To jak ujęła to Brené Brown. Odwaga, by kochać siebie, nawet jeśli ryzykujemy rozczarowanie innych. To decyzja, by wybrać siebie, by uznać, że to twoje zdrowie i twoje życie są ważniejsze niż iluzja związku. To pierwszy drżący krok na drodze z piekła i najważniejsza decyzja, jaką podejmiesz, decyzja o życiu. Jeśli to, o czym mówię, brzmi znajomo i czujesz, że potrzebujesz wsparcia, pamiętaj, nie jesteś w tym sama, to nie jest twoja wina, a szukanie pomocy to akt siły, nie słabości. W opisie pod filmem znajduje się mój mail, możesz napisać do mnie, dołączę cię do grupki wsparcia na Telegramie. Ale też pamiętaj o tym, żeby poszukać, jeśli to jest coś już poważniejszy etap, jeśli czujesz to, poszukać telefonu zaufania, organizacji, które oferują darmowe, profesjonalne wsparcie. Jeśli dołączysz do tej grupki wsparcia, tam też ci dam kontakt do Renaty, która pomaga takim osobom właśnie w wychodzeniu z tych związków. Czasem pierwszy krok to po prostu zdobycie wiedzy. Zrób go dla siebie. Podjęcie decyzji to zapalenie światła w tunelu, ale przed tobą jeszcze droga do wyjścia. Zdrowienie to maraton, to nie sprint. Kluczowa jest metoda małych kroków. Jak pisała pewna pisarka, i wtedy nadszedł dzień, kiedy ryzyko pozostania w pąku stało się bardziej bolesne niż ryzyko zakwitnięcia. Pokażę Ci kilka konkretnych, drobnych rzeczy, które możesz zrobić już dziś, by zacząć rozkwitać. Krok pierwszy, zacznij od jednej małej rzeczy tylko dla siebie. Toksyczny związek wymazuje cię kompletnie z twojego życia. Dlatego pierwszym krokiem jest odzyskanie choćby skrawka przestrzeni. Niech to będzie coś absurdalnie małego, piętnaście minut spaceru w samotności, kawa wypita w kawiarni z książką, powrót do starego hobby. Chodzi o to, by wysłać sygnał do samej siebie. Ja istnieję, moje potrzeby są ważne. Ten mały akt autonomii jest jak podlanie usychającej rośliny. Krok drugi, porozmawiaj z kimś zaufanym, przerwij tą izolację.
Izolacja to fundament toksycznej relacji, dlatego przerwanie jej to jest akt rewolucji. Wybierz jedną zaufaną osobę, przyjaciółkę, siostrę, kogoś, o kim wiesz, że stanie po twojej stronie i po prostu powiedz. Możesz zacząć od nie czuję się ostatnio dobrze w moim związku. Wypowiedzenie tych słów na głos ma już ogromną moc. Usłyszenie od kogoś z zewnątrz to jest nienormalne. Nie zasługujesz na to. To potwierdzenie, którego desperacko potrzebujesz. Krok trzeci, prowadź dziennik dowodów dla samej siebie. Gaslighting sprawił, że zaczęłaś wątpić we własną pamięć, dlatego załóż notatnik, nawet ukrytą notatkę w telefonie i zapisuj. Po lewej stronie co się stało, na przykład krytykował mój wygląd przez dziesięć minut. Po prawej jak się potem czułaś, na przykład ból żołądka, poczucie bycia beznadziejną. Po kilku tygodniach zobaczysz czarno na białym wzorzec. Zobaczysz połączenie między jego zachowaniem a twoim fizycznym cierpieniem. Ten dziennik stanie się twoją tarczą przeciwko manipulacji. I krok czwarty, edukuj się, żeby zrozumieć wroga. Nie możesz walczyć z czymś, czego nie rozumiesz. Dlatego zacznij czytać, oglądać materiały o narcyzmie, o manipulacji, o cyklu przemocy. Zrozumienie pojęć takich jak love bombing, dewaluacja, hoovering jest jak zdobycie mapy do pola bitwy. Nagle jego zachowania, które wydawały ci się chaotyczne, układają się w przewidywalny, podręcznikowy wręcz schemat. Wiedza odbiera mu władzę. Jak powiedziała Brené Brown, tylko wtedy, gdy jesteśmy wystarczająco odważni, by zgłębić ciemność, będziemy mogli poznać nieskończoną moc naszego światła. Edukacja to twój pancerz. Te cztery kroki to dopiero początek. Bądź dla siebie wyrozumiała. Będą lepsze, będą gorsze dni, ale każdy, nawet ten najmniejszy krok w kierunku odzyskania siebie jest już ogromnym zwycięstwem. Przeszliśmy razem przez mroczną dolinę, gdzie miłość staje się trucizną. Zobaczyliśmy, jak głęboko toksyczna relacja może ranić, zostawiając blizny nie tylko na duszy, ale i realny fizyczny ból. Ale najważniejsze przesłanie tego dzisiejszego podcastu jest takie. To nie jest wyrok. Ostatecznym zwycięstwem jest ponowne życie własnym życiem, bez ciągłego bólu w sercu. Twoje ciało, które teraz krzyczy, ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Po odejściu z toksycznego środowiska bóle głowy mijają, odporność wraca, energia życiowa powoli zaczyna znów płynąć. Twoja historia nie musi kończyć się na chorobie.
Może skończyć się na odrodzeniu. Zasługujesz na miłość, która leczy, nie rani. Zasługujesz na spokój, nie na chaos. Zasługujesz na to, by budzić się rano bez lęku. Twoje prawdziwe ja, silne, wolne, pełne życia, wciąż tam jest i czeka, aż je odzyskasz. Jeśli dzisiejszy podcast był dla ciebie wartościowy, a jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. Kliknij też dzwoneczek, wtedy będziesz mieć przypomnienia o nowych filmach, które codziennie wpadają o dziewiętnastej. A jeśli czujesz się na siłach, podziel się w komentarzu jednym sygnałem, który wysyłało ci twoje ciało. Twoja historia może być światełkiem dla kogoś, kto wciąż jest w ciemności. Pamiętajcie, razem tutaj jesteśmy silniejsi. Dbajcie o siebie, a ja dziękuję, że jesteś, dziękuję, że słuchasz i do usłyszenia.